Sposoby na przeżycie dla Polaków, choć pewnie nie tylko dla Polaków. O tym pan Konrad Bagiński w In Poland. Plaga kradzieży paliw na stacjach. W jednym powiecie padł rekord kradzieży. Miliony, miliony złotych od tych, bo jak tam korporacje, proszę Państwa, taki okrada zatankuje do pełna i w długą, bo to o ten typ kradzieży chodzi, to jeszcze nie ma tragedii, bo korporacja ma to wszystko wliczone, ale tutaj też padają ofiarami ci. Proszę Państwa, skończyła się epoka, gdzie właściciele stacji benzynowych się rozwijali, następną otwierali stację i następną, to już, to już tego nie ma, to już tego nie ma. Oni teraz drapią się po głowach, jak utrzymać to, co już kiedyś tym swoim rozwojem, jakąś tam pracą mniej lub bardziej ciężką zdobyli. To już tego nie ma. I teraz, no, <laughs> teraz mają dodatkowe zjawisko, którego pewnie nie wkalkulowali. Plaga kradzieży. Panie Morawiecki, to z dobrobytu ludzie pewnie kradną, tak? Z dobrobytu. To jest właśnie ta krzywa Laffera. To jest to, jest to przegięcie, że jak się za mocno zbiera podatki od społeczeństwa, no to potem następuje destrukcja państwa. To jest, to jest jeden z elementów krzywej Laffera, bo niektórzy nie mogą nie płacić podatków, chociażby z tego względu, że się boją i to ich tam jakoś trzyma w ryzach. No więc ukradną temu, kogo się nie boją, kogo się mniej boją na przykład, tak? Ukraść i w długą. Coraz ciekawsze to państwo polskie.